Witajcie, jutro jest pierwszy dzień jesieni. To jest przesyłka, która nadjechała od królika. Pierwsza moja jesienna przesyłka. Cebulowe roślinki do nasadzeń. Zmieniło się opakowanie, widzę. Kiedyś królik nie miał tak otwieranych paczek. Ale to jest dobry pomysł, bo jak nożyczek ktoś nie ma pod ręką, to akurat, to akurat łatwe otwarcie. Zdaje się, że królik nie miał zdjęć na opakowaniu. Nie jestem pewna, zaraz zobaczymy. Są, są zdjęcia. <laughs> Najpierw to. Aster. Nie jest to roślina cebulowa. Oj, nie, nie. Ale że już w ofercie swej troszkę nasion miał sprzedawca, a że ja na astry uparłam się, to zamówiłam. Niewielki był wybór, więc czerwone. A oto z miksu. Same takie fioletowo-niebieskie. Ekstra kwitną astry. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj bardziej pogrupowane mam gatunkowo te rośliny. Na pewno szafirki. Spójrzmy jakie. Moment. I czosnki będą na pewno. Czytamy nazwy. Szafirek Mount Hood, tak się pisze. Wygląda tak. Zmieniam na stanowiska nasadzeniowe, więc trzeba trochę nowych roślin, takich na stałe, które będą rosły, zgromadzić. Szafirek Belle, Bellevalia Romana. Wspaniale, że są zdjęcia. Nie muszę do komputera pędzić. Tu cebulki większe. A teraz szafirek zielony. Green P R czytamy. Ciekawe, jak on będzie w realu wyglądał. Szafirek Comosum plumosum. Przepiękny, fioletowy, pierzasty, bardzo dawno temu, już ponad dziesięć lat temu miałam takie cudo, ale z biegiem zaginęło na przestrzeni wielu lat. Nie tak szybko. O nie. Wspaniałe są szafirki. Teraz ostatni, zdaje się, szafirek Fantasy Creation. Taki mam kępę, ale on jest tak wspaniały, gruby, okazały kwiatostan ma, że jeszcze dokupiłam cebulki. Te są największe z szafirków. I czosnki.
Czosnki mają maleńkie cebulki. Tu mamy błękitny. One są wysokie. To jest tak siedemdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt, metr. Zależy od odmiany. Dalej, trzy sztuki. Czosnek gladiator. Ten to chyba metr czy metr dwadzieścia ma. Duże cebulki. Ładne. Czosnek biały, okrągły. White Cloud. Mniejsze już troszkę. I chyba to wszystko. Teraz tulipany. W poprzednich latach jakoś nie natknęłam się na tę odmianę, a spodobała mi się Emperor, Orange Emperor, niski tulipan. Tulipan biało-różowy o nazwie Piękna Polka. Elitarny. Niech mu będzie. I teraz hiacynty. Hiacynty wspaniałe. One będą w okolicy, wokół szafirków rosły. To jest odmiana Red Glory, czerwony. Trzy sztuki. Duże cebule. Kolejny hiacynt. O! Paczka wielkich cebul. Pięć. Miks, mieszanka. Ciekawe, ciekawe jakie kolory. Zobaczcie, trzy różowe, bordowe. Ale czy będą kwitły na jednakowy kolor? Nie jest to powiedziane. I dwie białe. Zobaczymy. Kiedyś miałam bardzo dużo hiacyntów, ale też z biegiem lat w wyniku zaniedbania wyginęły. I hiacynt City of Harlem. Trzy sztuki. Twarde cebulki ładne. Oraz co nam zostało? Narcyzy, ale nie takie zwykłe. Cum laude. Pięć sztuk. A jakby tak kiedyś się pomylili i dali szóstą, czy jakąś nadplanową. Nie, nie. To nie ma, tak nie ma. No, wszystko, słuchajcie, kosztuje. I teraz prześliczny, pełny narcyz replete. Żeby to już była wiosna. Koniec. Otworzę teraz, pokażę po cebulce. Przynajmniej z tych większych. Najpierw ten repletę.
Oj, pauzy nie zrobiłam, sorry. Tak trawa nagrywała się. Dobrze, repletę. O. Pięknie. Teraz ten cum laude. Ładne, ładne. A teraz czosnek gladiator. Jakie bielutki, zobaczcie, jak cebulka. O, a tu już nowa rośnie. To co jeszcze rok, sezon czy dwa i będzie kolejna cebulka. No. I White Cloud mniejsze. No, ładnie, dobrze. Zdrowy, bez żadnych plamek. Pięknie. I hiacynty mix. Bardzo dobra cena. Muszę jakoś oznaczyć, ale i nie pogubić, nie pomieszać fiszek. Czasem się zdarzy, by wiedzieć, co w tym miksie było. No tu trochę ciemnego jest, ale to łuska tylko. Okej, dobra, to już. A jeszcze zobaczymy. Otworzyłam Fantasy Creation takiej wielkości. Tu jest Plumosum, ten fioletowy. No i kształt inny, troszkę wydłużony. A tu jest ten Bella, Bellevalia Romana. O. A tu zobaczcie, co tu się dzieje u mnie. Po troszku te prace ogrodowe idą, bo bardzo wolno to trwa. Tu jest na blandece wykopane mnóstwo roślin, głównie liliowce, ale takie odmianowe, odmianowe. Niewiele przyrosły w tym sezonie, bo też były zachwaszczone i bez nawozu. Ale są kilka róż wykopanych, część do mamy wyjeżdża, kilka kanny z nasion wykopanych. Coś tam im przyrosło, ale niewiele, bo też były niewiele. To były z nasion. Trojeść. I tu zrobiło się pusto. A co będzie posadzone, jeszcze nie wiem.
Ktoś nas podgląda, to chodźmy i pożegnam się. Freteczka. Cześć, cześć, do widzenia. Także zakupy poczynione. Właśnie nie wiem, zastanawiam się jeszcze nad szachownicą cesarską, ale to na razie wystarczy, muszę posadzić to, co mam. A przykładowo ceny powiem, na przykład miks pięciu hiacyntów pięć osiemdziesiąt dziewięć. Ten fioletowy szafirek pięć sześćdziesiąt jeden. Narcyz pełny repletę sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak. No to na razie.